Wiata w miejscowości Lubinka. No, wiata z parkingiem. Miejsce już jest w naszej aplikacji. Także dogram filmik, pokażę Wam, jak to wygląda. No, przede wszystkim jest tutaj jakaś siedziba leśnictwa, czyli ktoś tu urzęduje w godzinach porannych. Zobaczymy, czy się ktoś pojawi jutro. No, parking jest dosyć spory, szutrowy. No i co ważne, jest osłonięty od drogi drzewami, także jakieś przejeżdżające samochody nie widzą za bardzo, co tu się dzieje. Co my tu mamy? No mamy tutaj fajne ławeczki w cieniu. Co prawda dzisiaj pada, ale jak jest gorąco, to na pewno tu jest fajnie. Wiata ogniskowa. No ja sobie z niej na chwilę garaż zrobiłem, bo bardzo padało, a mam krótki kabelek do laptopa, ale na noc wyjadę, żeby nie robić siary. A tak wygląda wiata. Jest miejsce na ognisko. Tu za wiatą też są następne ławki i miejsce na ognisko na zewnątrz. No w regulaminie jest napisane, że trzeba zadzwonić do leśniczego, jeżeli chce się zapalić ognisko, poinformować go o tym. No ale to żaden problem, bo zasięg jest. Też nieźle internet działa, w T-Mobile jest 5G. Także nie wiem jak w innych sieciach. No i tu jeszcze na tyłach jest tojtojek. Także tak to wygląda. No jest też regulamin, ale nie ma żadnego zakazu zostawania na noc. Nie piszą też nic o rozbijaniu namiotów, ale no, jeżeli to nie jest oficjalne pole biwakowe, to raczej nie można rozbijać namiotów.